W filmie myślę, że ten film będzie inspirujący. W tym filmiku sobie porozmawiamy o tym, jak mieć więcej subskrybentów na YouTubie, a mianowicie skąd ich pozyskiwać, jak zachęcić do promowania swojego kanału. Więc pierwszym sposobem może być promowanie się na grupach na Facebooku typu sub za sub, aczkolwiek zauważyłam, że nie ma to potwierdzenia w rzeczywistości, dlatego że dużo takich dzieciaków później do Ciebie wypisuje, że a weź zasubuj i tak dalej. Tak naprawdę te kanały to są głównie takie gamingowe, albo takie, gdzie mają może dwóch subskrybentów, także no tego akurat, no możesz spróbować, zawsze to jakaś forma promocji, tak? Drugim sposobem może być to, że na przykład jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym, to możesz subskrybować kanał motywacyjny, tam po prostu komentować. Na przykład ja komentuję o Jacka Wiśniowskiego, o Adriana, u Rafała Badziaka i tak naprawdę poznałam, dzięki temu, że tam komentowałam pod tymi filmami, to zaczęły się do mnie pewne osoby odzywać, które myślą w podobny sposób jak ja i tak naprawdę nawiązała się między nami taka relacja i dzięki temu ja też poznaję nowych ludzi. I zauważyłam też, że dzięki temu później oni od nich trafiają na mój kanał, subskrybują, komentują, ale głównie subskrybują, tak? Bo na komentarz uważam, że trzeba poczekać przynajmniej z 2 lata, nie? A jakby na razie jest dobrze, według mnie jest ok, bo tak naprawdę miałam kiedyś kanał, miałam dużo hejtów, ale widzę, że na razie nie ma, ale to z drugiej strony jak nie ma, bez hejtu nie ma sukcesu, tak? Więc jeżeli też nie ma hejtu w ogóle, to może oznacza, że jesteś mało zauważalny, zauważalna, nie? Więc może trzeba tak mówić bardziej otwarcie, tak bardziej bezpośrednio. <laughs> No ale taka moja mała refleksja. Czyli drugim sposobem, tak jak wspomniałam, komentowanie innym osobom, twoim mentorom, na przykład, nie wiem, z zakresu rozwoju osobistego, czy na przykład Jacek Wiśniowski, komentowanie tam. I na przykład jak jakaś osoba pod jego filmem zapyta się na przykład, przykładowo, jak zacząć z dropshippingiem, tak? To możesz skomentować, a słuchaj, ja Ci mogę podesłać e-booka, napisz do mnie i tak dalej. I w ten sposób nawiąże się między Wami relacja i być może później przerodzi się w to coś, w jakąś stałą współpracę, może ta relacja się przerodzi w jakiś biznes. Who knows? Trzecim sposobem może być to, żeby po prostu, dajmy na to, jeżeli na przykład oglądasz Marcina Osmana, żeby na przykład zrobić recenzję jego książek, tak? I wpisać w tagach Marcin Osman. I w ten sposób możesz przyciągnąć do siebie jego publiczność, możesz dać się zauważyć i dzięki temu ludzie widzą, że aha, ona też lubi, ona też czyta Marcina Osmana, to pewnie jest osobą przedsiębiorczą, osobą otwartą i tak dalej. Dobra, to były takie trzy krótkie sposoby. Jeżeli ten film Ci się podobał i uważasz, że ten film był dla Ciebie wartościowy, to zostaw łapkę w górę. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, hej!